Dawid Kwiatkowski i Maciej Musiał, mimo że działają w różnych dziedzinach artystycznych, niedawno połączyły ich siły w niezwykłym projekcie, który zachwycił fanów obu gwiazd. Znany głównie z muzyki Dawid Kwiatkowski i aktor Maciej Musiał, ostatnio widziany na tanecznym parkiecie w programie Taniec z Gwiazdami, wspólnie wystąpili w projekcie, który zaskoczył swoją oryginalnością. W ostatnim roku Kwiatkowski był szczególnie aktywny, promując swoją najnowszą płytę podczas licznych koncertów w całym kraju. Znany z bliskich relacji z fanami, wokalista nieraz zaskoczył swoje wsparcie, jak choćby podróżując setki kilometrów, aby osobiście wręczyć fans bilet na swój koncert czy występując na weselu jednej z wielbicielek. Nowy projekt, w którym wystąpił razem z Maciejem Musiałem, to kolejny krok w kierunku artystycznej różnorodności dla obu artystów. Ich wspólne sceny, uchwycone na nagraniu, szybko stały się hitem wśród fanów, którzy z radością obserwowali ich nietypową współpracę. To wydarzenie nie tylko pozwoliło na nowe artystyczne wyzwania dla Kwiatkowskiego i Musiała, ale także umocniło ich pozycję jako wszechstronnych i lubianych postaci w polskim show biznesie. Tym razem Dawid Kwiatkowski zaskoczył swoich fanów niecodziennym projektem. W najnowszym teledysku do utworu Beze mnie obok niego pojawił się Maciej Musiał. Kilka dni przed premierą Kwiatkowski intrygował swoich obserwatorów na Instagramie zapowiedziami wejścia do ringu. Spekulacje zakończyły się, gdy ujawniono, że rywalem będzie właśnie Musiał. Ich współpraca okazała się możliwa dzięki temu, że obaj artyści są związani z tym samym managementem, co ułatwiło realizację tego pomysłu. Reakcje na teledysk były wyjątkowo entuzjastyczne, szczególnie wśród fanek, które nie kryły podekscytowania widokiem obu panów występujących w klipie bez koszulek. Jednak poza wizualnymi aspektami, dla wielu widzów równie istotne okazało się, jak dobrze tekst piosenki współgra z obrazem, co również zostało ciepło przyjęte. W teledysku widoczna jest nie tylko chemia między artystami, ale również przemyślana koncepcja, która skutecznie łączy muzykę z obrazem, tworząc spójną i poruszającą całość. Fani docenili nie tylko atrakcyjność wizualną, ale także głębokie przesłanie teledysku, co potwierdza, że projekt ten stał się ważnym punktem w karierze obu artystów, pokazując ich wszechstronność i zdolność do przyciągania uwagi szerokiej publiczności.